Jak widać, wszędzie i wokół w Beskidach zima dopisuje. W ostatni weekend napadało trochę śniegu, padało również w ostatni poniedziałek, wtorek i teraz znów od czwartku pada sporo śniegu. Proszę zobaczyć, 10 cm to nowy, najświeższy opad i mamy nadzieję, że taka sytuacja dobra pod nartami utrzyma się jeszcze przez co najmniej 2 miesiące tego sezonu narciarskiego. O wszystkim opowiadamy w programie Narciarski Weekend. Marek Omelan i Jarosław Ferenc, zapraszamy.
Późno, bo późno, ale jest narciarska aura. W ostatnich dniach okresami pada śnieg, a od piątku do niedzieli włącznie powinno napadać co najmniej 30 cm świeżego puchu. Zdecydowanie zmienił się już krajobraz w Beskidach. Wszędzie jest biało, o co jeszcze tydzień temu nie było tak łatwo. Teraz, nawet położone niżej ośrodków narciarskich doliny, prezentują się bardzo zimowo, po prostu bajecznie. Bardziej obfite opady śniegu i mróz na poziomie minus 6 stopni w wyższych rejonach gór spowodowały otwarcie nieczynnych dotąd nartostrad. Bardzo wyraźnym na to przykładem jest ośrodek narciarski Soszów w Wiśle Jaworniku, jeden z bardziej rozbudowanych w Beskidach. Jeszcze w miniony weekend czynne były tylko dwie trasy zjazdowe. Obecnie można już jeździć po 5. Do niebieskiej dwójki i czarnej czwórki dołączyły czerwona jedynka, niebieska trójka i zielona piątka. Śniegu 50-60 cm i jak tak dalej będzie padać, to może być już tylko lepiej.
Jak w takich warunkach poradzić sobie z bezpieczną jazdą?
Przede wszystkim tak, brak alkoholu. To jest teraz wymóg już stosowany przez policję i ustawowy. Dzieci oczywiście tylko i wyłącznie jazda w kasku. No i trzeba uważać na innych. Jest tak zwany dekalog narciarski, do którego każdy narciarz powinien się stosować. Oczywiście trzeba mieć odpowiednio przygotowany sprzęt też, narty nasmarowane, dać do serwisu, nie kosztuje to dużo i będzie to na pewno przez 2 tygodnie trzymało.
Na Cieńkowie, w wiślańskiej dzielnicy Malinka, też widać już więcej śniegu. Poprawiły się warunki zjazdowe na trasach 1, 2, 3 i 4. Pod nartami od 20 do 60 cm śniegu, a to gwarantuje przyjemną i bezpieczną jazdę. Kursuje kolej linowa, wyciągi talerzykowe i przenośnik taśmowy dla dzieci. W Nowej Osadzie też napadało trochę śniegu. Ratraki ubiły 50-60 cm narciarskiej pokrywy i można już pojeździć po naturalnym śniegu. Czynne są wszystkie wyciągi na czele z koleją linową. W tym ośrodku można jeździć nawet do 21. W Szczyrku można się wybrać do ośrodka Czerna Solisko, gdzie najlepsze warunki narciarskie panują na trasach z Małego Skrzycznego. Na pośrednim też już pojeździmy, pod nartami średnio 50 cm śniegu.
W centrum Szczyrku czynna jest kolej linowa na Skrzyczne. Tam najlepsze warunki są ze szczytu góry do hali Jaworzyna na trasach 40-50 cm białej pokrywy. Na Białym Krzyżu na Przełęczy Salmopolskiej cały czas biało z dobrymi warunkami śniegowymi. Na trasie już ponad pół metra śniegu, czynne wyciągi orczykowy i talerzykowy. Na górze Żar w Międzybrodziu Żywieckim narciarze i snowboardziści też mają co robić. Na polanie jest już pół metra śniegu, a na głównej trasie, jak tylko jest mróz, armatki dośnieżają stok. Kursują kolej linowo-terenowa i wyciąg talerzykowy czynne od 9 do 18. Na Czantorii i Ustroniu systematycznie poprawia się sytuacja. Od dłuższego czasu można jeździć po krótkiej trasie na szczycie góry, ale opady śniegu, miejmy nadzieję, pozwolą uruchomić również Dolne Solisko. Kursują kolej linowa i wyciąg Stokłosica. W szczytowych rejonach Czantorii śniegu około 50 cm. Z nartami można się wybrać do Istebnej. Tam w ośrodku Zagroń na głównej trasie leży już 60 cm ubitego śniegu. Warunki do jazdy bardzo dobre. Czynne wyciągi na czele z koleją linową. W Korbielowie na stokach Pilska też coraz lepiej. To w końcu druga najwyższa po Kasprowym Wierchu narciarska góra w Polsce. Najwięcej śniegu, już do 80 cm, leży w rejonie Hali Miziowej na wysokości 1300 metrów. Na pozostałych trasach w rejonie Hali Szczawiny i niżej w Solisku też dobrze. Pod nartami co najmniej 50 cm śniegu. Kursuje kolej linowa i pozostałe wyciągi. W Zawoi można się wybrać na Mosorny Groń. To spora góra o wysokości 1047 metrów, z której można podziwiać piękną panoramę masywu Babiej Góry. Na głównej trasie jest maksymalnie do 80 cm śniegu. Do dyspozycji narciarzy dwie trasy zjazdowe, czynne dwa wyciągi z koleją linową na czele.
Minionej nocy zrobiło się naprawdę zimno, temperatura spadła do minus 10 stopni, co gestorzy wyciągów wspaniale wykorzystali na dośnieżanie stoków. A oto szczegóły prognozy pogody. W Beskidach niedzielny poranek powita nas słoneczną aurą z opadami śniegu. W godzinach południowych już bez opadów, ale bardziej zachmurzy się. Kolejne opady śniegu spodziewane są pod wieczór. Będzie więcej mrozu na termometrach od minus 7 stopni w wyższych rejonach gór do minus 3 stopni w dolinach. I oby ten typ aury, zimowy, śnieżny i mroźny, utrzymał się przez cały tydzień, no i powiedzmy o jeden dzień dłużej. To był narciarski weekend. Marek Omelan i Jarosław Ferenc. Dziękujemy i zapraszamy na przyszły weekend. Do zobaczenia.